Radio Tok F M. Pierwsze radio informacyjne. Pierwsze śniadanie w toku.
Szósta dwadzieścia pięć i trzynaście sekund na zegarach. Państwa i moim gościem w pierwszym śniadaniu w toku jest profesor Rafał Pankowski, Collegium Civitas, współzałożyciel Stowarzyszenia Nigdy Więcej. Dzień dobry, profesorze.
Dzień dobry.
Londyńska policja jest instytucjonalnie rasistowska, homofobiczna, mizoginistyczna. Zaufanie obywateli i prawo w, u, u, do ochrony ich bezpieczeństwa, zapewnienia ich bezpieczeństwa spada radykalnie. Tak wynika z ponad trzystusześćdziesięciostronicowego raportu przygotowanego pod kierownictwem Lady Louise Casey na ten temat. Jak i dlaczego on powstał i co opisuje?
No. No, warto zaznaczyć, że ten raport powstał na zamówienie samej policji. Tutaj mówimy o policji w Londynie.
No tak, to bardzo ważne.
I to jest, to jest ważne, bo świadczy.
Bo <laughs> warto podkreślić, że rozmawiamy o innych standardach niż te, które znamy my w Polsce.
Otóż to, to znaczy nie, nie, nie ulega wątpliwości, że te problemy opisane w raporcie są, są realne i są poważne. No, nie ulega wątpliwości, że w wielu krajach mm, rasizm czy homofobia są obecne mm, także w takich instytucjach jak, jak policja, czy, czy, czy Straż Graniczna, mm, czy innych. W Wielkiej Brytanii oczywiście ma to specyficzny kontekst historyczny, bo to jest także kontekst kolonializmu, całej tej historii, prawda, bardzo trudnej, bardzo niechlubnej wielu z instytucji państwa brytyjskiego. No i to jest dodatkowo kontekst, zwłaszcza Londynu, czyli, czyli społeczeństwa wielokulturowego, bardzo, bardzo różnorodnego. Natomiast sam fakt, że że taki raport, taki dokument, takie badanie zostało zamówione przez samą instytucję, której on dotyczy, no jest znaczący. Tak? To, to świadczy jednak o pewnym poziomie wrażliwości, pewnym poziomie refleksji w łonie tego typu instytucji, no jeśli, jeśli jest ona w stanie zamówić raport, o którym od początku wiadomo było, że będzie zawierał krytykę praktyk tejże, tejże instytucji.
No to bo to jest niezwykła siła demokracji. Zresztą teraz szefowie policji metropolitalnej w takich swoich komunikatach czy wypowiedziach bronią się, mówią, że okej, może mamy problem, ale on nie jest instytucjonalny. A co mówi raport na ten temat?
No, raport rzeczywiście jest, jest ostry w tym sensie, że rzeczywiście
Sam raport.
no, konkluduje, że, że, że rasizm, homofobia, seksizm to są problemy instytucjonalne w, w, w policji. Instytucjonalne, co oznacza, że, że nie, nie tyle zawarte w jakichś przepisach dotyczących funkcjonowania, funkcjonowania samej instytucji, ile, ile w praktyce działania instytucji, w kulturze działania instytucji. No i to jest dyskusja, która, która w Wielkiej Brytanii toczy, toczy się od lat, przynajmniej, przynajmniej od, od końca lat dziewięćdziesiątych, kiedy, kiedy to inny, inny głośny dokument powstał po, po dochodzeniu w sprawie Stevena Lawrence'a, po zabójstwie rasistowskim, które nie zostało wystarczająco poważnie potraktowane przez policję i, i, i po latach to, to dochodzenie no, doszło do wniosku, że, że rasizm jest problemem także, także w samej policji i, i, i to dochodzenie wtedy doprowadziło do wielu zmian.
Mm. To był problem gwałtu na, z dwudziestego pierwszego roku. Mhm.
Tak jest, tak jest. Doprowadziło do, do zmian w, nie tylko w praktyce działania policji, ale także no, w dyskursie, w dyskursie publicznym na ten temat. I myślę, że w pewnym sensie ten, ten raport ten raport Louise Casey no, jest swego rodzaju kontynuacją, kontynuacją tej dyskusji po, po latach.
Tam jest takie zdanie, że siła napęd- czy krwioobieg brytyjskiej policji y, jest zrujnowany. Nie wiem, jak to trudno wiernie przetłumaczyć, prawda? Lifeblood of British Policing hemorrhaging. No i czyli w pewnym sensie chyba tak, że siłą, że ten cały system jest skażony, o tak, że załamała się zgoda publiczna, bo tylko pięćdziesiąt procent opinii publicznej ufa temu, że policja chroni Londyńczyków w należyty sposób. Czyli to także, jak rozumiem, raport, który badał nastroje nie tylko sytuację wewnątrz policji, ale także stosunek do policji w kontekście tych, tych obszarów, o których mówiliśmy, czyli ksenofobii, rasizmu, mizoginii, seksizmu.
Hmm. Mhm. Mhm. To prawda, ale to myślę też świadczy o tym, że po prostu są bardzo wysokie wymagania, wysokie oczekiwania wobec policji w społeczeństwie brytyjskim, czy wśród Londyńczyków w tym, w tym przypadku.
Mm.
Te wymagania dotyczą także, także tego, jak, jak traktowana jest różnorodność, jak traktowane są, są problemy takie jak, jak rasizm, seksizm czy, czy homofobia. I zwłaszcza, tak jak już wspomnieliśmy, w społeczeństwie, w społeczności wielokulturowej miasta takiego jak Londyn, To są, to są problemy niezwykle ważne. Problemy takie jak na przykład kwestia reprezentacji różnych grup mniejszościowych w samej policji. Ta policja już teraz w Londynie i w ogóle w Wielkiej Brytanii jest różnorodna.
Mhm.
Tam są przedstawiciele mniejszości, tam są muzułmanie, prawda, Sikhowie, są także Polacy.
Mhm.
No ale jak widać jest nie dość, nie dość różnorodna i nie dość wrażliwa na, na te kwestie w zestawieniu z oczekiwaniami samego społeczeństwa.
To na koniec muszę ciebie zapytać, bo mamy wzrost tego typu nastrojów. Ujawnia to także wasza brunatna księga opublikowana wczoraj, rozmawialiśmy o niej wczoraj w pierwszym śniadaniu w toku.
Tak.
Ona ujawnia geometryczny wzrost takich nastrojów ksenofobicznych, rasistowskich, homofobicznych, nie tylko. Mówimy o Wielkiej Brytanii, policji tamtejszej, ale w Polsce też obserwujemy to zjawisko, w innych krajach europejskich również. Co się takiego dzieje z Europejczykami? Dlaczego do tego dochodzi?
No, ja myślę, że rasizm akurat, czy, czy, czy ksenofobia to nie są, to nie są nowe problemy w historii Europy, niestety, tak? Nie chcę mówić o najbardziej y, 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 skrajnych przykładach.
Nie są, ale się nasilają.
Tak, skrajne przykłady, prawda, z lat, z, z lat trzydziestych ubiegłego wieku. Ale rzeczywiście no, problem, problem istnieje w, w wielu krajach, także, także właśnie w naszym kraju, o czym, o czym, o czym mówi świeżo opublikowana Brunatna Księga również. To są, to jest problem, który, który na wielu poziomach można, można odczytywać i można, można analizować. Ja myślę, że no, Europa musi zmierzyć się z, z, ze spuścizną rasizmu i, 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 i kolonializmu, ale także no, musi zmierzyć się z wyzwaniem y, i szansą, jaką jest y, y, współczesna wielokulturowość i różnorodność społeczeństw europejskich. Tak? My w Polsce mamy do czynienia z wielokulturowością i różnorodnością na taką skalę stosunkowo od niedawna, prawda? No, de facto od roku, kiedy Tak, kiedy to, to duża liczba uchodźców z Ukrainy pojawiła się w Polsce i niejako z dnia na dzień zetknęliśmy się z, z, z wielokulturowością w praktyce.
Hmm. Minimalną.
No, z wielokulturowością, która przecież w historii Polski nie jest niczym nowym, ale w kontekście doświadczeń pokoleń po drugiej wojnie światowej już, już wychowanych czy urodzonych jest, jest nowością.
Homogeniczne.
Niestety społeczeństwo polskie było do, do niedawna homogeniczne, już homogeniczne nie będzie i, i, i na dobre i na złe będziemy, będziemy żyli w społeczeństwie różnorodnym, wielokulturowym, co, tak jak powiedziałem, ma, ma cały, cały szereg plusów, które, które, które należy docenić.
Homogeniczne społeczeństwo. Musimy kończyć.
Należy się zmierzyć także, także z wyzwaniem, z problemem, jakim jest, jakim jest ksenofobia w tym kontekście.
Bardzo dziękuję. Profesor Rafał Pankowski, Collegium Civitas, współzałożyciel Stowarzyszenia Nigdy Więcej.